Grzegorz Miśtal, dzień dobry, witam w świecie Made in Poland. Naszymi gośćmi są dzisiaj Jerzy Kwieciński z Europejskiego Centrum Przedsiębiorczości i dyrektor Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych Mariusz Frankowski.
Dzień dobry.
Witam panów.
Witam serdecznie.
Panowie, czy Mazowsze przedsiębiorczością stoi?
Na pewno stoi. Mazowsze jest najbogatszym regionem w Polsce. Przekroczyło już 100% średniej unijnej, czyli gdybyśmy z Mazowsza zrobili osobny kraj członkowski Unii Europejskiej, to by było bogatsze niż Hiszpania. A dzięki czemu Mazowsze jest tak dobrze rozwinięte? Właśnie dzięki przede wszystkim firmom. To dzięki firmom, i to nie tylko tym dużym, ale głównie dzięki małym i średnim, Mazowsze jest w tej chwili tak dobrze rozwinięte.
Mhm.
Najlepiej w kraju.
Dziś pokażemy naszym widzom firmy, które powstały w ramach projektów realizowanych przez Fundację Fundusz Współpracy. To jest organizacja, która od wielu lat wspiera rozwój przedsiębiorczości na Mazowszu. Jaka jest rola trzeciego sektora w rozwijaniu mikroprzedsiębiorstw?
To trzeba w ogóle powiedzieć, że o tym, że trzeci sektor jest bardzo aktywny w pozyskiwaniu środków unijnych, szczególnie tak zwanych środków miękkich z programu Kapitał Ludzki. To pierwsza istotna rzecz, więc ma duże doświadczenie. Druga rzecz to to, że organizacje pozarządowe kierują się troszeczkę innymi celami niż na przykład organizacje biznesowe. I faktycznie w ich zapisach statutowych leży no, wspieranie przedsiębiorczości, więc te firmy, które wybierają w ramach swoich projektów, mikroprzedsiębiorstwa, które powstają w ramach tych projektów, są troszeczkę inaczej sprofilowane, na przykład bardziej mają nastawienie prospołeczne.
Mhm. Pierwsze szlify zdobywał we Włoszech. Dziś szlifuje w Sochaczewie. Przemko Stachowski ma niezwykłą pasję. Pasję tworzenia.
Przemko Stachowski, firma Deco Arch. Pewnym zbiegiem okoliczności trafiłem swego czasu do Rawenny, do pracowni mozaiki. Było to lat temu wiele. Tak się zaczęła moja przygoda z mozaiką marmurową, czym do dzisiaj się zajmuję. Sztuka nawet w najbardziej czystej formie może mieć swój potencjał rynkowy. O czym nie wszyscy artyści chcą wiedzieć, a ci, którzy chcą wiedzieć, to częstokroć łączyli to, co potrafią, to, co kochają, z elementem marketingowym. W moim przypadku stwierdziłem, że nie jest złym pomysłem, żeby spróbować pracownię przeistoczyć w działającą na rynku firmę.
I w naszym projekcie w półrocznym okresie szkolenia pracowaliśmy nad tym, żeby tych ludzi otworzyć, zaktywizować, żeby wyposażyć ich w różne praktyczne umiejętności, badania rynku, pozyskiwania klientów, tworzenia oferty. Natomiast pasji ani motywacji nie można przekazać. Tego nie można nauczyć, to trzeba mieć w sobie.
Właściwie głównym trzonem, ofertą na rynek to jest projektowanie i realizowanie mozaik, malarstwa ściennego, malarstwa sztalugowego do wnętrz w kooperacji z architektami i z projektantami wnętrz.
W większości przypadków to prywatne zainteresowania, pasje tych osób były przekuwane na pomysły na prowadzenie działalności gospodarczej. I te osoby, które wykazywały się jakby najsilniejszą tą pasją, najsilniejszą motywacją, te firmy rzeczywiście dobrze prosperują do chwili obecnej.
Poza tym uczymy młodzież rysunku, malarstwa, ponieważ pracownia znajduje się przy Domu Kultury, więc jest ścisła kooperacja z Domem Kultury. Okazało się nagle, że możemy troszkę z przymrużeniem oka, ale w pewnym stopniu prawdziwie stwierdzić, że miejsce, gdzie się znajdujemy, to zagłębie mozaiki. Mieszkam w Sochaczewie, gdzie odkryłem bardzo ciekawe mozaiki i odkryliśmy, kim są autorzy tych mozaik. To Hanna i Gabriel Rechowiczowie. W 60. latach tworzyli w Polsce, a później za granicą i mieli tam bardzo dobrą opinię. Jesteśmy bardzo nastawieni na to, żeby zdobywać rynek zagraniczny również, bo uważam, że nasza propozycja jest ciekawa. W przypadku kolekcji Mojetno opiera się na naszym polskim folklorze. Zresztą jest z tamtej strony zainteresowanie tą ofertą.
To jest taki trend chyba nie tylko w Polsce, ale ogólnoświatowy, że wracamy troszeczkę do korzeni.
Jak trudnym procesem jest przechodzenie z działalności artystycznej do biznesowej?
Powiem szczerze, bardzo trudnym. Ten przykład bardzo mi się podobał, bo poza tym, że on pokazuje, że można wykorzystać swoje zdolności artystyczne i w ogóle swoją pasję tworzenia w biznesie, ale dodatkowo, że tu jest pomysł, żeby z tym swoim produktem wyjść w ogóle poza granice Polski, czyli eksportować, czyli wszystkie elementy ważne dla prowadzenia biznesu tutaj mamy. I to jest na pewno biznes, który będzie się charakteryzował dużą wartością dodaną. Co to znaczy? Znaczy, że ta usługa nie będzie tania. To znaczy, że ten biznes będzie się kręcił. Szalenie jest ważne, żeby przy rozwoju biznesów, żeby to była nie tylko jakaś prosta rzecz, z której zarabiamy jakieś pieniądze, ale żebyśmy zarabiali dobre pieniądze, jeszcze najlepiej, żebyśmy te pieniądze zarabiali za granicą. I tutaj te elementy mamy. Jeszcze dlaczego to jest takie ważne przechodzenie z kultury do biznesu? A to jest duża trudność. Dlatego, że w kulturze mamy największą kreatywność, a bez kreatywności nie ma innowacyjności. Więc tak naprawdę środowisko kultury, środowisko artystyczne, które jest, najczęściej ono się grupuje w dużych miastach, w aglomeracjach, Ono tworzy kreatywność, która jest później wykorzystywana przez cały biznes, przez przemysł.
Mhm. Czy w unijnych projektach często zdarzają się tego typu przedsięwzięcia?
Rzeczywiście tak, szczególnie właśnie przy tych małych dotacjach mamy dość spore zainteresowanie tą grupą, ze względu na to, że tutaj jest łatwiej rozpocząć. To nie jest taka stricte działalność produkcyjna, to jest raczej przekształcenie pasji, przekształcanie właśnie pasji w biznes. I te pierwsze pieniądze, te 40 tysięcy, które można dostać na start, szczególnie przyciągają tego rodzaju przedsiębiorców. Tu mieliśmy przykład mozaik, ale też na pewno są przykłady innych przedsiębiorców, chociażby mocno teraz eksploatowane kwestie designu.
No to kolejny przykład. Jest panią inżynier, a miłością jej życia są książki. Na jej dalszych losach zaważyła jedna z wizyt w bibliotece.
Agnieszka Kołodziejska, IDEADIZAJN.
Najwięcej problemów przy projektowaniu sprawiła nam dama z parasolką. Można powiedzieć, że ma ona aż trzech autorów. Kto inny projektował suknię, kto inny kapelusz, kto inny całą sylwetkę. W zasadzie większość wzorów rysujemy sami, ale współpracujemy z dwoma grafikami i zanosimy te nasze szkice do grafika. Grafik mówi, o nie, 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 to fatalne, a to fajne. Też oferujemy naszym klientom zrobienie loga własnej firmy. Sprzedajemy to zarówno do galerii, jak i księgarni, a mamy też sklep internetowy swój własny, także do indywidualnych odbiorców. W różnych miejscach można te podpórki spotkać. To jest jeden z naszych najlepszych wzorów, który nie tylko się kojarzy z książkami, ale wiadomo, że sowa jest symbolem mądrości. Mogliśmy sprawdzić na targach również we Frankfurcie, jak ona się podoba, biła rekordy popularności wśród Niemców na targach. Nauczyłam się takiego niemieckiego słówka schön, <laughs> śliczna. Także było to bardzo miłe. Mam nadzieję, że zarówno rynek niemiecki, jak i brytyjski, irlandzki się otworzą. Również spotkaliśmy sporo ludzi z Indii albo z Turcji i oni też byli zainteresowani. Nie mówimy nie. Będziemy próbować, zobaczymy, co z tego wyjdzie. W miejscach, w których laser operował, są fragmenty kleju i to wymaga wyczyszczenia, a potem i odgięcia, czyli uformowania tego przestrzennego elementu. Postanowiliśmy zastrzec nasze wzory. Zarejestrowaliśmy je, uzyskaliśmy takie certyfikaty na Unię Europejską. Przede wszystkim, żeby się ustrzec przed nieuczciwą konkurencją i żeby nasz trud nie poszedł na marne. Podpórki Made in Poland podobają się na świecie. Najtańsza podpórka kosztuje 16 zł, to jest ta właśnie, którą robimy na wykrojniku, aż do 52 zł to jest za temidę. Wszystko zależy od tego, ile jest detali, jak bardzo skomplikowany jest wzór. Projekt poza oczywistymi plusami związanymi z dofinansowaniem miał dodatkowe plusy, bo był to inkubator dojrzałej przedsiębiorczości, czyli gromadził ludzi 45+. To była ogromna przyjemność Spotykać się i poznać po prostu ludzi, którym się chce, którzy są już dojrzali, wiedzą, od czego muchy padają, a mimo to chcą jeszcze spróbować swoich sił w biznesie i często mają fajne pomysły.
Rękodzieło i taka twórcza produkcja wymaga patentów i zastrzegania wzorów. Czy mikroprzedsiębiorców na to stać?
Na pewno zastrzeganie wzorów przemysłowych, wzorów użytkowych jest tańsze, również patentów, ale patenty to zazwyczaj są bardziej poważne na jakieś urządzenia, technologie. Jest znacznie tańsze, aniżeli później obrona tego przed kradzieżą. Bo niestety jak tego nie opatentujemy, a szczególnie jak chcemy to jeszcze sprzedawać za granicą, to ktoś nam skradnie tę naszą własność intelektualną. A ten wzór, on będzie generował nam przyszłe przychody. Więc to jest bardzo ważne, żeby o to zadbać. Oczywiście wtedy, kiedy to ma wartość rynkową. Nie zawsze tak jest.
Mhm. Jak takie mikroprzedsiębiorstwa mogą wejść na rynki zagraniczne? Jakie są najlepsze sposoby, żeby to zrobić?
Ja tutaj zachęcam po raz kolejny do skorzystania ze środków unijnych. Są działania, których można skorzystać, na przykład promocja gospodarcza w ramach jednego z programów, którym zajmuje się Mazowiecka Jednostka, czy też w ramach tak zwanego programu Paszport do Eksportu prowadzonego przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości.
Mhm. Czy wiedzą Państwo, kim jest podolog? Nie. W takim razie poznajmy panią Hannę Jabłońską z Józefosławia.
Hanna Jabłońska, specjalistyczny gabinet podologiczny. Podologia pochodzi od dwóch greckich słów: podos, stopa i logos, nauka. Pedikurzysta specjalizacji podologia, czyli ja, zajmuje się pomocą przedmedyczną w obrębie stopy. Jak zaczynałam prowadzić gabinet, to przede wszystkim bardzo mocno skupiłam się na takiej akcji informacyjnej. Na początku miałam większość klientów na zabiegi typowo kosmetyczne i przy okazji zabiegów kosmetycznych, widząc problemy na stopie, zaczynałam mówić, że są i co można z nimi zrobić, jak można sobie pomóc. Bardzo chciałabym przyuczyć osobę, która byłaby pomocna, a może z czasem przejęłaby prowadzenie mojego gabinetu. Jest to na pewno bardzo rozwojowa działalność. Coraz więcej osób boryka się z tymi problemami. Kobiety niszczą nogi przede wszystkim nieodpowiednimi butami, czego ja też jestem najlepszym przykładem. Też sobie nabroiłam swego czasu. Przez kilkanaście lat pracowałam w dużych firmach, zajmowałam się kadrami. Kiedy skończyłam 50 lat, wiedziałam, że będę miała duży problem na rynku pracy, żeby pracować dalej w tym zawodzie. W związku z tym połączyłam swoje zainteresowania stopami z pracą. Zaczęłam przygotowywać się teoretycznie i praktycznie przez kilka lat. Udało mi się otworzyć specjalistyczny gabinet podologiczny i czerpię z tego ogromną satysfakcję, ponieważ Bardzo lubię moją pracę, a zwłaszcza jak przychodzą osoby z dużymi problemami, sprawia mi to największą satysfakcję, jak widzę zadowolenie i uśmiech ulgi u klienta i wiem, że to jest pomocne i potrzebne. W momencie, kiedy startowałam do tego projektu, to pomyślałam sobie, jeżeli inni uwierzą również w to, co ja wierzę, to znaczy, że idę w bardzo dobrym kierunku i tak się stało.
Firma podologiczna, tak jak inne firmy prezentowane w dzisiejszym odcinku, powstała w ramach projektu Inkubator Dojrzałej Przedsiębiorczości. Na czym polega ten program?
Program jest skierowany do osób powyżej 45 roku życia, czyli tych, które są już dojrzałe, mają odpowiednie doświadczenie życiowe, no i chcą rozpocząć swoją działalność, wykorzystując to swoje doświadczenie życiowe, no i być może chcą wreszcie dzięki tym pieniądzom zdecydować się na zaryzykowanie otworzenia własnego biznesu, pewną swoją niezależność.
No właśnie, przykłady naszych bohaterów pokazują, że także w średnim wieku można się nie tylko przekwalifikować, ale wręcz obudzić w sobie przedsiębiorczego ducha.
To prawda, w Stanach Zjednoczonych co 5 lat zmieniana jest profesja. My powoli, powoli zmierzamy ku podobnemu modelowi. Oczywiście najtrudniej zmienić tą profesję w wieku już takim dojrzałym, 40+, a nawet 50+. I tutaj fajny pomysł na życie, połączony z pasją, a to tego mieliśmy dzisiaj przykłady, jest najlepszym rozwiązaniem i życzymy, żebyśmy wszyscy mieli pracę i żebyśmy mieli takie pomysły na życie, na biznes.
To ja podpisuję się pod tym życzeniem. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Naszymi gośćmi byli Jerzy Kwieciński z Europejskiego Centrum Przedsiębiorczości i dyrektor Mazowieckiej Jednostki Wdrażania Programów Unijnych Mariusz Frankowski. Dziękuję panom bardzo.
Dziękujemy.
Państwu dziękujemy za uwagę i do zobaczenia już w piątek.
W kolejnym odcinku. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Trzy osoby, trzy nałogi.